Cześć, witam Ciebie serdecznie, Irek z Ireneusz Fudro kropka p l. W tym nagraniu pokażę Tobie, w jaki sposób dodać nowy wpis do Twojego blogu, w jaki sposób zrobić to w taki sposób, żeby ten wpis był czytelny, fajny i łatwy dla odbiorcy do przeglądnięcia, przeczytania i tak dalej, i tak dalej. Będziemy, to nie tylko wideo na temat dodawania wpisu, będzie też wideo na temat optymalizacji tego wpisu i jak to zrobić, żeby ten, żeby ten wpis był fajny. Na samym początku chciałbym tutaj pokazać, gdzie taki wpis się dodaje i przede wszystkim musisz znowu zalogować się do swojego panelu WordPress, kliknąć tutaj na zakładkę wpisy, wszystkie wpisy i jeżeli tu się znajdują jakieś wpisy, to pokażę Tobie, co musisz zrobić, żeby taki wpis usunąć. Tutaj będziesz miał standardowy jakiś wpis, możesz go sobie usunąć. Ja tutaj robiłem dla przykładu chwilę wcześniej jakikolwiek inny wpis, żeby Tobie pokazać po prostu, jak to sprawić, żeby go usunąć. Jeżeli go chcesz, chcesz jakikolwiek wpis usunąć, klikasz sobie tutaj, jako zaznaczasz ten wpis, dajesz go do kosza i ten wpis został usunięty, ale jeszcze nie do końca, ponieważ on znajduje się w koszu. Możesz przejść teraz sobie do kosza, zaznaczyć go tutaj jeszcze raz i dać usuń na zawsze. W tym momencie każdy wpis, jaki zrobisz, możesz w każdej chwili usunąć. Jak dodać nowy wpis? Lecimy z tematem. Dajemy dodaj nowy wpis, możesz to kliknąć tutaj i w pierwszej kolejności to, co musisz zrobić, to wpisać nazwę tego wpisu. Załóżmy, że robisz wpis na temat, na temat, na te, jakikolwiek temat, będzie to przykładowy temat wpisu, tak? To, co jest ważne, że wcześniej ustawiliśmy, że tytuł wpisu będzie jednocześnie linkiem tego wpisu, czyli jeżeli na przykład ja zrobiłem w stronę czy wpis pod tytułem polecam do oglądnięcia, to to jednocześnie jest tytułem, jest linkiem i tytułem wpisu. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ klikając dalej, pierwsze co się zrobi, to się nam wygeneruje, wygeneruje się nam po prostu ee, tytuł tego wpisu, czyli wygeneruje się nam odnośnie do tego wpisu, o czym za chwilę będziemy tutaj widzieć. W każdym razie, teraz co musisz zrobić, to wkleić sobie tutaj, tutaj wpisujesz tytuł tego wpisu, treść tego wpisu. Jakiej treść? Ja wziąłem dla przykładu jakąkolwiek treść, skopiowałem sobie z internetu, chciałem ją tutaj wkleić e, i pokazać Tobie kilka rzeczy takich, żebyś miał pojęcie, jak to wygląda. Jest jakaś przykładowa treść wpisu, tak wygląda ta przykładowa treść wpisu. Co to teraz możesz zrobić, to przede wszystkim zapisać ten wpis, zapisać sobie ten szkic. Jako zapisz szkic. W tym momencie ten wpis jeszcze nie, nie publikuje, jest tylko zapisany. Jak zwróciłeś uwagę, pojawił się tutaj Tobie przykładowy, bezpośredni odnośnik do tego wpisu i ten wpis będzie znajdował się pod takim hasłem www kropka twoja nazwa domeny kropka p l łamane na i tu sobie edytujesz przykładowy temat wpisu. Możesz oczywiście to zostawić, możesz to zmienić, polecam tego nie zmieniać, nie ruszać, niech to będzie tak, jak tutaj jest. Twój wpis został zapisany jakby na razie w sekcji zapisane szkice. Możesz go podejrzeć tutaj.
Podejrzyj wpis i zobaczmy, jak wygląda Twój wpis. No i powiem Tobie szczerze, że coś takiego oglądając, nie jest to za ciekawe, nie da się tego osobiście czytać, oglądać, jest to po prostu mało wyraźne, dlatego pokażę Tobie, w jaki sposób możesz to zoptymalizować jeszcze, w jaki sposób możesz sprawić, żeby ten wpis wyglądał jeszcze lepiej. Zanim to jednak zrobimy, musisz wiedzieć o kilku rzeczach na temat kategorii i na temat tagów, ponieważ dodając nowy wpis, również ustawiasz sobie od razu kategorie i tagi. Co to są kategorie? Kategorie jest to e, jak szufladki Twoje w pokoju, że w jednej szufladce masz jedne rzeczy, w drugiej szufladce masz trzecie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dodajesz sobie nazwę kategorii, na przykład jest to e, kategoria o niczym. I jeżeli chciałbyś sobie dodać nazwę kategorii, sobie ty wymyślasz. To jest też ważne pod kątem optymalizacji e, tych wpisów, ponieważ po kategoriach i między innymi po tagach roboty Google znajdują Twoje wpisy w internecie. Czyli jeżeli na przykład wpiszesz wpis na temat, załóżmy, e, na temat na przykład połowy P O Ł U W, e, albo nie, na przykład e, polowania na polowanie, polowanie, polowanie na Na, na lwy, tak? Polowanie na lwy, to pod taką kategorią fajnie, jeżeli zrobisz sobie taką kategorię, gdzie będziesz umieszczał swoje, swoje efekty twoich polowań na lwy, zwierzęta czy na cokolwiek innego. Tutaj po prostu wpisujesz sobie swoją nazwę kategorii. Oczywiście te kategorie potem możesz usuwać, zmieniać, dodawać i tak dalej, i tak dalej. Zanim opublikujesz wpis, ważne jest również, żebyś dodał tagi. Jeżeli mamy polowanie na lwy, Jeżeli, jeżeli robiłeś wpis na temat polowania na lwy, dodaj takie tagi jak l, ew, polowanie, e, zwierzęta, zwierzęta, czyli coś, co jest związane z tematem Twojego wpisu. Po tagach również roboty wyszukiwarki Google znajdują Twój wpis. E, więc pamiętaj o tagach, pamiętaj o kategoriach, ponieważ jest to bardzo istotne. E, no i oczywiście zanim opublikujesz go, zapisuj sobie zmiany, możesz w każdej chwili to podejrzeć. Ten wpis niestety nie jest zbyt ciekawym wpisem, brakuje tutaj czegokolwiek, nie jest on, po prostu wygląda on bardzo, bardzo smutno. Co zrobić, żeby ten wpis nie wyglądał tak? Co musisz zrobić? Przede wszystkim musisz z, troszeczkę zoptymalizować tą treść, jakby zmienić, dodać kilka akapitów i dodać kilka, kilka wyróżników. Jak sposób dodać akapity? W prosty sposób, klikając sobie po prostu entery, robiąc sobie po prostu gdzieś spację, odpowiednio oczywiście do treści i on automatycznie tobie będzie robił nowe rzeczy. Oczywiście już to wygląda troszeczkę lepiej. To, co musisz w tym momencie zrobić, to również wyróżnisz pewne rzeczy. Na przykład najważniejsze słowa, czy najważniejsze, najważniejsze rzeczy, które chciałbyś tutaj wyróżnić. Bez zagłębienia się w treść tego, najważniejsze jest to, gdzie to się robi. Czyli na przykład tutaj dajesz pogrubienie, Możesz tutaj sobie pogrubić w taki sposób, tak żeby czytelnik, kiedy wejdzie na ten wpis, w pierwszej kolejności wiedział, co jest najważniejsze. Możesz również pochylić pewne rzeczy, czyli że to jakiś cytat jest. W tym momencie czytelnik będzie widział, co jest najważniejsze na tym wpisie. Jeżeli byś chciał również to uatrakcyjnić, możesz dodać sobie tak zwane wypunktowania, czyli przypuśćmy punkt jeden, punkt dwa, punkt trzy. Tak to wygląda. E, oczywiście możesz zrobić, tutaj dajesz sobie wypunktowania, możesz sobie zrobić również to w taki sposób, że dasz sobie e, informacja, informacja e, o, o lwach. I sobie tak. Informacja o e, polowaniu, informacja o, e, o informacja o lwach, o polowaniu, o spotkaniu. Możesz sobie to po prostu wyróżniać w różny sposób. E, to, co możesz również zrobić, to zaznaczyć jakiś część tekstu i na przykład dać na środek, czyli wyjustować na lewo, na prawo, w taki sposób, a nie w inny sposób. W każdym razie możesz sobie to wszystko tutaj e, robić. Co dalej, jeżeli chodzi o optymalizację takiego wpisu? Co jest bardzo ważne? Przede wszystkim to to, że e, możesz, jeżeli chcesz, jak najbardziej. Tutaj masz oczywiście więcej takich narzędzi, ponieważ tutaj, co Ci pokazałem, to jest tylko część narzędzi. To, co możesz zrobić dalej, to wziąć na przykład pokolorować pewne rzeczy, chociaż nie polecam kolorować zbyt, zbyt dużo tego, ponieważ no niestety nie jest to zbyt dobrze widziane. Natomiast część kolorów, jeżeli są jakieś, jeżeli są jakieś rzeczy, które chciałbyś podkreślić, no to po prostu dajesz sobie kolor czerwony, tak? I w tym momencie masz kolor czerwony. Również warto dodać sobie nagłówki. Co to jest nagłówek? Czyli tak zwane tutaj masz akapity, nagłówki. Załóżmy, że masz, piszesz wpis na temat jak polować na lwy. Przykład z życia. Chciałbyś, żeby to było wyróżnione jako nagłówek. Zaznaczasz to i tutaj masz opcję akapit, dajesz sobie nagłówek dwa. Nie dawaj nagłówku jeden, daj sobie nagłówek dwa. Kolejny, kolejna rzecz, którą tutaj na przykład chciałbyś pokazać ludziom, to będzie lew jako, jako z, w, i, e, ż, o, zwierzę domowe. I chciałbyś, żeby to było troszeczkę mniejsze, to jest mniej istotne, jest to nagłówek numer trzy, ustawiasz sobie to, przy okazji możesz sobie to, to oczywiście pogrubić. Kolejną rzeczą, którą chciałbyś na przykład zrobić, to będzie tutaj e, trzy L F może spać z psem.
I chciałbyś, żeby to wyglądało jako nagłówek cztery. Będzie to jeszcze mniejsze. Skopiujemy sobie kawałek tego tekstu jeszcze tutaj, ponieważ tutaj nie chodzi o treść tego tekstu, chodzi o to, żeby to wyglądało w miarę. W każdym momencie możesz podejrzeć zmiany, jak to wygląda, klikając sobie tutaj podejrzeć zmiany. I już to wygląda ciekawiej. Już to wygląda znacznie ciekawiej niż tak, jak tutaj wyglądało. Zwróć uwagę na to. Już to wygląda zdecydowanie lepiej i ciekawiej. Co również musisz zrobić jeszcze? Co już możesz zrobić tutaj? Możesz oczywiście sobie to wyjustować, tak tutaj masz te wszystkie ustawienia, pogrubić, wyjustować, skolorować. Wszystkie te ustawienia masz, tutaj masz podkreślenie, wyjustowanie tego tekstu całego oraz kilka innych opcji, o których powiem Tobie w innym miejscu, ponieważ tak wygląda jakby robienie wpisu. Po, w kolejnym nagraniu pokażę Tobie, jak dodawać zdjęcia do tego wpisu, w jaki sposób dodawać jakieś wideo, materiały wideo, materiały audio i przede wszystkim pokażę Tobie też również to, w jaki sposób podlinkowywać pewne rzeczy w tym wpisie, żeby przekierować na przykład na w inne strony z tego wpisu. Jeżeli Twój wpis jest już gotowy, to co musisz zrobić, to kliknij opublikuj wpis. I w tym momencie Twój wpis jest pod tym adresem, jaki podaliśmy. Przykładowy temat i jest już gotowy jako, jako wpis, który został opublikowany. E, są tu zmienione rzeczy, podkreślenia, pogrubienia. W każdym momencie możemy to zedytować, przypuśćmy zaznaczając sobie, zaznaczając sobie nagłówki, że chcemy mieć, żeby one były jeszcze bardziej wyraźne. Załóżmy, chcemy zrobić, żeby one były jeszcze, jeszcze, jeszcze większe niż, niż tutaj były. I chcielibyśmy sobie je tutaj jeszcze raz pogrubić. W każdym momencie możemy sobie to zaktualizować po prostu, odświeżyć. Tutaj akurat zmienił się, zmienił się kolor przy okazji, ale to wszystko kwestia ustawienia. Niemniej jednak tak to wygląda. Możesz to tak ustawiać, jak tylko sobie to podoba. W każdej chwili możesz to edytować i zapisywać. Jeżeli wpis jest już twój zapisany, a wyszłeś z tego menu, to co robisz, to wchodzisz sobie do zakładki wpisy, wszystkie wpisy. Tutaj masz ten wpis swój i dajesz sobie go edytuj i wracasz z powrotem do tego menu, jaki tutaj się znajduje. Automatycznie Cię tutaj przekierowuje. To tyle, jeżeli chodzi o robienie wpisów. W kolejnym nagraniu pokażę Tobie kilka innych elementów, jak ten wpis optymalizować, jak dodać nowe wideo do tego wpisu, w jaki sposób to zrobić, żeby to było szybko, sprawnie i łatwo do zrobienia. Pozdrawiam Ciebie, Ireneusz Fudro kropka p l, cześć.